Naprawdę jestem zły?
Zawartość kakao to nie wszystko, by stworzyć Lindt Excellence. Potrzebne są najszlachetniejsze ziarna kakaowca, mieszane wedle sekretnej receptury. Wiele godzin konszowania oraz doświadczenie i pasja szwajcarskich Maître Chocolatier Lindt. Dzięki temu możesz rozkoszować się symfonią ponad 400 aromatów ukrytych w tej bardzo cienkiej tabliczce. Odkryj intensywny smak wyśmienitych czekolad Lindt Excellence.
Try to remember when life was so tender.
Carte Noir. Kawa zwana pożądaniem.